Dzień dobry, Justyna Stasińska, Remax Smart. Dzisiaj ze mną w biurze goszczę naszą agentkę Katarzynę Moskalewicz-Wójcik. Chciałybyśmy dzisiaj porozmawiać na temat rynku klienta kupującego. Kasiu, możesz nam powiedzieć, na czym w ogóle to polega, na czym polega ten trend i wsparcie klienta kupującego?
Jasne, Justynko. Myślę, że to jest dość nowy trend. Zawsze wydaje się, że agent nieruchomości prowadzi klienta, który sprzedaje swoją nieruchomość, a niekoniecznie takiego, który chce kupić.
Mhm.
Obecnie mamy rynek kupującego, bo klient kupujący ma pieniądze i ma chęć, żeby te pieniądze wydać i mieć swoją wymarzoną nieruchomość, dom, mieszkanie. W związku z tym pragniemy pomóc takiemu klientowi, bo mamy dużo ofert, wiemy, co jest na rynku. Prowadzimy go wtedy, tak jak ja patrzę po klientach, których mam, którzy poszukują, którzy ufają, że to, co ja im pokażę, bo znam kryteria poszukiwań, będzie odpowiednie i dzięki temu zaoszczędzą czas i będą mieli pewność, że transakcja może dojść do skutku i będzie przeprowadzona dobrze, sprawnie, in plus dla nich.
Weryfikacja nieruchomości, jednym słowem, a jakby dodatkowe usługi, czyli oprócz weryfikacji, rozumiem tutaj sprawdzanie pewnych prawnych aspektów, czy są jeszcze dodatkowe rzeczy, które możesz zaoferować swoim klientom?
Jak najbardziej. Sporo na rynku jest nieruchomości teraz, które są niewykończone, są w stanie surowym albo w stanie deweloperskim lub też już kilka lat zakupione, wyremontowane. Nie wiadomo, co w murach takiej nieruchomości przysłowiowo siedzi. Warto wtedy zrobić taki audyt budowlany.
Mhm.
Współpracujemy z inżynierami, którzy mają w tym zakresie doświadczenie, którzy przyjeżdżają na miejsce i wszystkimi możliwymi sposobami weryfikują taką nieruchomość, sporządzają raport, na podstawie którego klient może ocenić, czy warto kupować ten typ nieruchomości. Dodatkowo współpracujemy też z architektami wnętrz, którzy są w stanie pokazać, jaki potencjał ma nieruchomość, bo nie każdy z nas od razu widzi, że można coś zupełnie innego stworzyć z danego miejsca i zaaranżować.
Mhm. I zaaranżować, tak.
Także w ten sposób to weryfikujemy. Oczywiście prawnie, tak jak powiedziałaś, także, no bo trzeba dobrze sprawdzić, czy, czy księga wieczysta się zgadza, czy właściciele faktycznie są właścicielami, czy nie ma, <laughs> czy droga dojeżdża do, do danego miejsca, czy nie ma dróg prywatnych, które są przeznaczone wcale nie do dojazdu do tej działki, czy są służebności.
Droga.
To są wszystko tematy dość trudne, które często trudno samemu zbadać klientowi, który albo nie ma doświadczenia, a przede wszystkim w dzisiejszych czasach nie ma na to czasu.
Dokładnie. Bardzo, bardzo dobrze, że wspomniałaś o tym czasie, dlatego że Ty bierzesz na siebie bardzo dużą, że tak powiem, odpowiedzialność w poszukiwaniu, w pierwszej weryfikacji, chociażby pod względem lokalizacji.
Tak.
Dodatkowo doliczmy właśnie jeszcze czas na poszukiwanie w urzędach dokumentacji, sprawdzaniu wiarygodności podwykonawców, czyli audyt budowlany. Więc ja z naszej rozmowy tylko mogę powiedzieć, że wydaje mi się, że takiej osobie mało doświadczonej ciężko chyba jest bez agenta nieruchomości znaleźć bezpieczną nieruchomość dla siebie i zainwestować pieniądze w nią.
Może tak być, jeżeli mamy sprawdzonego dobrego agenta, który zna się w tym zakresie, to warto skorzystać z takiej pomocy, warto zaufać i mieć pewność, że wszystko, co jest związane z zakupem danej nieruchomości, zostało sprawdzone.
Jakieś sukcesy na koncie?
No właśnie, proszę, trzymajcie kciuki za mnie i za moją klientkę, bo w tym tygodniu zamierzamy podejść do umowy przedwstępnej na wymarzony dom, a jest to dosyć trudna transakcja, wiąże się ze zbieraniem sporej liczby dokumentów, ponieważ aktualnie jest to dom jeszcze nie oddany do użytkowania, co niesie pewne formalne, tak, trudności, ale oczywiście wszystko da się dograć tak, żeby było w zgodzie z tym, co zaplanowaliśmy.
Szereg formalności. Pod warunkiem, jak jest, że tak powiem, zaangażowany mocno agent w sprawę. Czekamy na relacje z sukcesów przede wszystkim i dziękuję bardzo za wspólną rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Do widzenia.
Dziękuję.